Sorry. Jestem Oski Boski, ze mną jest Fiolka.
I dzisiaj nagrywamy kolejną część Minecraft.
Minecraft. Ach, Minecraft. Gra, którą kocha każdy. Jednocześnie każdy jej nienawidzi. Ja dzisiaj będę...
Gra stara jak świat.
Szczerze, ja dzisiaj nie mam nic ciekawego do roboty, tylko bardziej budowania, więc... Jeśli nie lubicie budowania i zbierania drewna, to ten odcinek nie jest dla was. Ale możecie posłuchać, o czym mówimy.
No.
Bo ogólnie będziemy teraz ogarniać rzeczy sobie. Między innymi słyszałem, że Fiolka ma chce ogarnąć rzeczy.
Tak.
Ja chcę ogarnąć lepszy domek. Dzisiaj bez pana krzykacza.
Oczywiście wchodźcie na kanał Wielki i subskrybujcie.
Szata apa.
Cześć.
Szata. Szata. U mnie też jest pierwsza część.
Dobrze. Mam coś super i nie wiem, czy to będzie wisieć.
Okej. Dobra, wyciszyłem bardziej tyle.
Wynosić się. Idźcie.
Tam jesteśmy, my się wbiliśmy ludziom na domy w Minecrafcie. I mówimy jeszcze wynoście się z mojego domu.
Kolejna osoba. Proszę wejść.
Okej. Okay. Dzisiaj będę budował domek, bo w tej grze będziemy, miejmy nadzieję, długo grali.
Mhm. A ja idę na polowanie jedzenia.
Na przykład w przyszłości na przykład smoka będziemy bili. Co najlepsze, Fiolka nigdy smoka nie pokonała.
Ale za to mam szczęście do diamentów.
A więc ty będziesz robiła nam diamentowe sety. Tak naprawdę nie, pewnie to ja będę kopał poza odcinkiem. Trzy godziny. Cały dzień. A Fiolka będzie ino patrzała z boku. Prawda?
No.
Przyznała się nawet. Nie ma co ukrywać, ja tu jestem wykorzystywany w tej serii. No, lecimy. Nie ma co gadać. Jedziemy dalej. Robimy siekierkę i lecę po... Spadaj, gnoju. Dobra, mam to.
Widzowie, to mi się może przydać.
Idziemy kopać. Ja chyba zrobię cięcie i jak pójdę kopać. Ale nie wiem. Fajnie. Dużo jedzenia idzie. Właśnie, bo moja farma musi urosnąć w końcu. Bo chcę zrobić farmę.
Villager!
Który fajny świat się trafił. Fajna ta polana i no mało drewna.
Idź!
Dlatego będziemy musieli drzewa sadzić.
Finoś się.
Dobra, to jakoś... Nie wiem, czy wszystkie w tej okolicy nie wykopię drzewa. Przyniosę trochę sadzonek do nas. Bo problem z drzewami. Pierwszy raz w życiu mam problem z drzewa znaleźć. Noc się robi. Kurde, zaraz masz potwory.
Ja mam fajnie, bo ja nie muszę um, chodzić nigdzie daleko.
Zaraz masz potwory gdzie są.
Widzowie, ja mam fajnie, bo ja nie muszę chodzić nigdzie daleko, żeby zrobić kopalnię.
Dobra, ludzie. Lecę do domu. Dobra, na twoim odcinku, na moim jest cięcie odcinku.
U ciebie?
No, chodź, idziemy spać i wracamy.
Dobra. Jakby co u mnie, nie mam przerwy.
Bo ty jesteś w domku, a ja muszę biegnąć.
Ty. No, idź.
Ja biegnę. O nie.
No to coś powoli.
Ja jestem bardzo daleko.
No to po co tak daleko łazisz?
No bo musiałem.
Kracz śpi.
Na łóżko. Znaczy, po te.
Ej, wy w ogóle wiecie, jak wygląda... Um...
Kurde, zaś mi śpi jakiś.
Wiecie, jak wygląda Oscarito?
Jestem. Wypad z baru, bo nie ma towaru. A jak jest, to nie dam.
Dobrze, widzowie, ja mam tutaj taką chillówę, bo ja nigdzie nie muszę łazić, żeby robić kopalnię. Aha.
Oj, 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 oj.
Co?
Ender, ender.
Enderman? Czekajcie, widzowie, bo ja tu coś skomieciłam.
Oh shit. Pół serca. Teraz wam coś powiem. Tego Endermana chciałem zobaczyć z bliska, ale nie chciałem go... O, no. Jakbyś mi dał tego bloka, to bym się cieszył.
Gdybyście dziwili się, em, czemu ja daję ten przed moim Tomkiem Tirt, to dlatego, że często to mnie wchodzą villagerzy.
Mam perłę!
I, i myślałam, że na telewizorze grasz.
Nie, o, i mam coś, co mi będzie... Bambusów nie mamy, one też mi będą potrzebne. Enderman mi zniszczył pole.
Po co ci pampusy?
Bo będę chciał coś zrobić. Lub wiadro z wodą.
Nie pytajcie się, po co zrobiłam dwa te, dwa kilofy i to jeszcze kamienne. To idźcie na mój regał.
Cyk.
To kończę ten.
Ja lecę dalej kopać. Kolejna, kolejna ta cięcie u mnie.
Kolejne cięcie? To tym razem ja w ogóle nie robię cięć.
Bo dziś po ja tym razem będę kopał, a nic ciekawego.
A to jeszcze ja nagrywam jak kopię, bo ja umiem kadać.
Ja też umiem, tylko...
Nie to co ty.
Ja umiem. Tylko że ja nie zanudzam widzów. Wolę krótki, ale fajny odcinek.
Ty, ty, ty tego odcinka nagrasz tylko z pięć minut. Bo nawet pięć sekund.
Nie, to już mam sześć.
A ja mam siedem i trzydzieści jeden sekund. siedem minut i trzydzieści pięć sekund. Jezu, jak tu się widzowie tylko kopie.
O kurde. Villager ci połza walnął. O! To jest ta wieża pillagerów. Nie, to muszę pokazać. Widzowie, patrzcie to.
Ło, widzowie, to kopaliśmy się do jakiejś wodnej jaskini.
To się nazywa mieć... To się nazywa mieć kompleks.
No to trzeba się kopać tutaj teraz.
Dobra, trzeba ogołocić wszystkie drzewa.
Tu nie będzie wody.
Pa, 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 re, pa, pa, re.
Ym, przepraszam, że chwilę nie rozmawiałam. Ja patrzę w tu, żeby...
Nie mogę się doczekać, że dostanę tego laptopa. Wtedy będziemy nagrywać Pixelmony. Jak ci naprawi. I tak będę chciał nagrać tego fajnego Minecrafta. Bo...
Widzowie, zostały mi dwie pochodnie.
Bo Bedrock jest fajny, ale to nie Java.
To nie jest to stare, dobre uczucie. Gdy się grało. Wy, wy macie minimapkę na moim tym, a więc wiecie, co robi, w jakiej strony się obraca ta fiolka. Widać, kto gdzie chodzi.
Widzowie, ja mam chyba szczęście tu czegoś. Nie wytrzymię, opuszczona jaskinia.
A ja mam stalagnity. I stalagnaty.
Dobra, Oskar, musisz do mnie iść, bo ja chyba nie wytrzymię.
Najgorsze jeśli się moby zrespią.
Tylko ja tam nie idę.
Ja skąd? Ale opuszczona jaskinia?
No.
Kopalnia.
Kopalnia, no.
Uuu, to zostaw na osobny odcinek. Nagrajmy z tego, okej?
Bez, bez arcia?
Okay? Tam wejście. No, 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 bez arcymieczów.
Okej.
Najlepszego kanału w Polsce.
Ej, mój najlep najlepszy kanał w Polsce to jest właśnie um, ta fiolka.
Mój. Spadaj.
Sam spadaj.
Tak.
O, tu mam.
Cyk, cyk. Ej, podoba mi się. Ale żadne cegły. Kto oglądał, ten wie. Co oznacza cegła. Na mówienie na stalagnit. Mało drewna strasznie w tle. U. U. U, u, u. Ale można zrobić kopalnię.
Oskar, jak widzisz, wiesz czemu już nagrywałam, bo wiesz, ja zawsze coś znajdę. Nie dość, że wodna jaskinia, to jeszcze opuszczona kopalnia, co?
A ja w ogóle ile masz kobla? Ile masz kobla?
Kobla?
No.
Już sprawdzam. Na pewno mam jeden stack.
A za ten stack, jakby...
Czekaj, czekaj, jeden stack i czterdzieści cztery.
A moglibyśmy się wymienić tak, ty byś mi dał ten jeden stack czterdzieści cztery, a dałbym ci piętnaście węgla.
No. No.
Bo wiesz, że węgiel jest drogocenny u nas, bo nie mamy go dużo. Nawet można powiedzieć, że mamy go dość mało.
Hmm. Dam ci całą jaskinię, ale wiesz co? Dasz mi ten twój węgiel.
No okej. Ale to daj mi też kobla, bo chodzi ja do domku potrzebuję. A wiesz dlaczego? Bo ja chcę mieć domek taki wpasowany w wieśniaków. I, ma, i ja będę potrzebował dużo dirta.
Dirta? Oho, ho, ho, ho.
Tylko nie do celów...
Kolego.
Nie do celów nubowskich, tylko do celu jednego.
Kolego, ja mam czterdzieści siedem dirta.
Ja chcę w przyszłości zbudować skyblocka, na którym będę mieszkał.
Podaj się.
No ludzie, w przyszłości chcę zrobić taki wielki kompleks wysp, gdzie będziemy po prostu podniebne wyspy, takie moje podniebne miasto.
Człowieku, ja mam ten czterdzieści pięć dirta.
Eee, mało. Ja przynajmniej pięć staków na to potrzebuję.
Nie mam więcej.
Będzie jedna wielka latająca wyspa.
Nie mam więcej, nie marudź.
Ale to i tak póki co niepotrzebne mi, szczególnie mam trawę, a więc to mi najbardziej potrzebne.
Po co ci trawa?
Mam blok z trawą.
Widzowie, powiedzcie, kto, kto jest lepszy w Minecrafta?
Ja mam blok...
Ja? Szczęście od diamentów czy Oskar Montrala w Minecrafcie? Piszcie.
Tak. A gdyby nie ona, gdyby nie moja mądralność w Minecrafcie, nie wiedziałabyś, że trzeba pokonać smoka.
<laughs>
Pod koniec gry, prawda?
I to nieprawda.
Nieprawda?
Tak, to nieprawda.
To prawda.
Nie.
To powiedz mi, w jaki sposób trzeba pokonać smoka?
Łuk zenchantowany. I to wszystko.
Ale nie, chodzi...
Normalnie na kozaczku, enchanty, jakaś zbroja, nie wiem, najbardziej to dla nubów i lecisz z tym koksem.
Nie, bo trzeba mieć łuk, strzały i rozwalić każdą wieżyczkę, żeby móc dopiero mu zadać obrażenia. A Withera jak się poko...
Kurde, tego nie miało być w planie.
No bo to jest boss końcowy. I będziemy go pokonywać w tej serii.
Przepraszam widzowie, że właśnie zjadłam.
Robię się na pełnej.
Przepraszam widzowie, że właśnie zjadłam.
A gdzie masz tego kobla? Bo już ci wsadziłem do skrzynki. To piętnaście węgla.
Czekaj. piętnaście.
No.
No to chodź!
Jestem w swoim domu.
Masz.
Dirta na przyszłość? Super.
W ogóle po co ci tirt?
No bo mi jest potrzebny. Chodzi, dirt mi będzie potrzebny, bo ja będę chciał coś zrobić.
Czekajcie widzowie, kiedy opoluję coś do widzenia, to się je widzi.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Dobra. Czekajcie. O, owieczki, owieczki, beczki.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Ta wełna mi niepotrzebna. Nie wiem czemu, ale ja bym bardzo w tej serii chciała ognisko.
Ognisko jest łatwe do zrobienia. Znaczy trzy drewna.
No.
Trzy drewna. Trzy patyki.
No.
I jeden węgiel.
No to ja...
Ale drewna takie nieprzerobione.
No to ja już wszystko mam.
O, ludzie, patrzcie. Czas budować.
Kurwa.
Bo budowniczy nigdy nie da rady.
Ten Minecraft jest taki spakowany? Czy, czy moje oczy to właśnie widzą? Czy wy to też widzicie?
Co się stało?
Patrzyłam sobie tutaj, nie? I tu nagle witujące drzewo. Przede mną.
Yy, możliwe, że to ja źle wykopałem. Bo ja...
Nie no, ale patrz.
O, to ja wykopałem. Ja to wykopałem na poprzednim odcinku, jak potrzebowałem mieć szybko craftingu. Wykopałem z losowego drzewa losowy jeden blok. Ale się zabrał jednak ten crafting stamtąd.
Dobra.
Będzie dużo szkła potrzebne. Już mi się to powoli podoba. Dobra, spać, spać.
Te po, u nas się respią są piaki?
No, dlatego spać idziemy.
O.
A co ty? To nie jest Pokemony, żeby grać bez zombiaków. To już jest... O kurde, koń. Dobra, trzeba walić konia. No spać już.
No czekaj, bo ja idę do swojej jaskini.
Tam ona ma jaskinia, ja mam, będę miał pełnometrażowy dom teraz. I to taki jeszcze pasuje jego wioskę jakoś. Postaram się.
A nie, to jest moja kopalnia. A tu jest mój dom, dobra.
Postaram się póki co ten. W ogóle mam nadzieję, że seria wam się podoba. A jeśli wam się naprawdę spodoba, no chodzi, to jest dziwne, bo my go nagrywamy, bo ja powinienem nagrać dwa odcinki dziennie, ale ten odcinek, który wy, wy, ten odcinek, który właśnie oglądacie, to on chodzi, ma ja, ja go wrzucę jutro ten odcinek.
Widzowie.
Elo, a coś nie działa. Drzewa mi nie chcą rosnąć.
Mm?
<gasps> Ogórek! Dwa ogórki!
Pokaż.
Trzy ogórki!
Ja chcę to zobaczyć.
piętnaście ogórków.
Pokaż. Masz przeplaplane, bo ja jestem obok ciebie. <laughs>
To jest najlepsze.
Co?
H P nie straciłem.
Chodź, pająku.
O, pata się biją nawzajem. Pająk ze szkieletem. Tymczasem ja wbijam na tyły i rozwalam tego jednego. Czy ty stawiasz wełny, co? Jeszcze mnie to oczy boli.
Nie potrzebuję tego.
Ale też potrzebował. Mam nadzieję, że to szybko urośnie. Niestety nie mam żadnej kości. Ani nic, no to przekichane trochę.
No to... No to w nocy zabij szkieleta. Co to za problem, widzowie?
Ale w nocy idziemy spać. Bo ty nie dasz rady. Ja bym mógł chodzić w noc, nawet budować, ale...
Widzowie, te deski oznaczają moje dom.
O, Maja, chcesz, żebyśmy mieli sojusz i się nie bili?
Tak.
To musisz mi pomóc z budową domku.
Zaraz.
Po prostu kop kobla. W tej...
Kobla?
Tak, po prostu kobla. W kopalni.
Powiedziałeś kobla?
Tak, w kopalni. Potrzebuję go bardzo.
Wziąłeś mi stak!
No.
Wiesz, on mi, mi był potrzebny. Nie żartuję ci.
No i?
On był mi bardzo potrzebny.
A do czego?
Nie twoje sprawy.
No właśnie. No to czyli nie był ci potrzebny.
Ale on jest mi bardzo potrzebny. Nawet widzom to mówiłam, no.
Przykro mi.
No to ja ci nie pomagam.
Okej. To mi nie pomagaj.
Ej, ej Oskar, a kiedy jedziemy to ten?
Na jakąś wyprawę?
Nie, to, to ten. Do tej opuszczonej kopalni.
W następnym odcinku, a więc oglądajcie wszystkie. Uwielbiam reklamować w taki sposób. Ale mnie to rozluźnia. A. Tutaj to trzeba od razu zabudować.
Widzowie, ja mam jakieś szczęście.
Bo tu... To akurat będzie coś z moim planem.
Widzowie, kolejna kopalnia.
Kurde, ja bym zagrał na jakimś S M P fajnym, ale... Muszę czekać na lapka, żeby zagrać na S M P.
Widzowie, kolejna kopalnia.
No.
Kolejna.
Masz fajnie z tymi kopalniami.
Ty nie, a ty nigdy nie umiesz niczego znaleźć.
Gdzie umiem znaleźć, ale... Teraz chodzisz po kopalniach, a ja buduję domek.
Nie, ja, ty budujesz tam dlatego, że ty nie masz zbudowanego.
Jak nie mam? A ta moja kanciapa?
Kanciapa?
No to jest mój domek póki co. Jak, jak ci się nie podoba, to wypieprzaj stąd. Mogę cię w każdej chwili kiknąć z serwera.
Zapomniałam, to jest mój serwer.
Nie, to jest mój.
Mój! Widzowie, komuwa cię.
Typie, ale widać, kto ma operatora. Jak klikniesz sobie pauzę.
Widzowie, nie... Nie...
Widać, kto ma koronkę, kto ma operatora. W sumie to nie jest w sumie najlepiej, bo jak coś się stanie z serwerem, typu go usunie, to będzie na mnie.
No.
Dziwne, pewnie nawet byś się nie kapnęła pewnie.
No, będzie teraz problem. W ogóle ten domek będzie maksymalnie pasował do tych domków wieśniaków. I te, jest, jest użyte drewno i cobblestone. Cobblestone.
Widzowie, ko- kopię, robię coś bardzo ważnego dla was.
Szata faka. Najlepsze jakby widzowie zaczęli pisać w komentarzach. Takie... Bied, biedny twój brat. I takie...
To bym ich zabiła.
Mam to nagrane. Jak to mówisz.
Ja też mam tu nagrane. Widzowie, kogo wolicie?
Bo ja wyszedł, nawet nie ma co wybierać. Bo każdy z góry wie.
Czy ja jestem najlepsza?
Ty to możesz najwyraźniej mi buty lizać. Nawet w sumie tego nie zlizałem.
Widzowie, już podejrzewacie, co to będzie.
Okej, ja teraz będę musiał szczerze...
Muszę iść po więcej kobla.
Kurde, brakuje mi kości. Wystarczyłaby mi tylko jedna. Mam jakąś skrzynkę... Bo mam w skrzynce kości, to dwie aż. Dobra, ale żeby to zrobić, potrzebowałbym drewna, którego nie mam. Zobaczymy w ogóle, co Arch tam wybudował.
Archie, Archie ma bardzo dłuższą facjatę.
To zobacz sobie teraz mój domek, jak wygląda, ten nowy. Tutaj są krowy. Okej. Ojeju. Jako tako domek wybudowałem, tylko
Widzicie to?
brakuje mi jednej rzeczy.
Jakiej?
Drewna i kobla. Ale umówmy się tak, widzowie.
Wziąłeś mój cały stak. Więc ja już ci nie pomogę.
Wziąłem dwa staki. Wziąłem dwa staki.
Ja miałam tylko jeden stak.
Jak jeden dałaś mi, a drugi ze skrzynki.
Z twojej?
Nie, twojej.
Ja nie miałam dwóch staków.
Dobra, widzowie, potem podłączyłem. Dobra, tak póki to wygląda mój domek. Na następnym odcinku już naszykuję sobie itemy.
Ty już kończysz?
No, bo już późno. W następnym odcinku skończę.
Późno! Jak my to jutro wrzucamy.
No. To nie, ale to nie zależy, kiedy wrzucasz, to zależy, kiedy nagrywasz. I póki co już jest późno.
Aha.
Przygotujemy itemy.
Powiedz, która godzina.
Przygotuję poza odcinkiem itemy i dokończę ten domek. Na razie, cześć, pa.
Ja jeszcze nie kończę, bo ja tu dla was mam niespodziankę. Pamiętajcie jeszcze bydli.
No i subskrypcję na dole w tym, kur... w tym dolnym rogu. To cześć, pa.